Dzień dobry, witamy Państwa w komentarzach ósmego dnia. Witają Państwa z tej strony
Marcin Hagmajer.
oraz Tomasz Banyś. Witamy Państwa po krótkiej przerwie, po okresie dwóch najcieplejszych miesięcy wakacyjnych, lipca i sierpnia, kiedy to wydarzeń międzynarodowych, jak i również innych wydarzeń w infosferze jest zazwyczaj mniej. A jakie tematy będziemy poruszali w dzisiejszym nagraniu, panie Marcinie?
Dzisiejszy odcinek poświęcimy oczywiście dalszej eskalacji konfliktu na linii państwa BRICS-NWO. Wyspecyfikujemy tutaj kilka tematów, które wydawałoby się, że są tematami tu nas dotyczącymi krajowymi, ale one są oczywiście kontynuacją całej tej wojny o pieniądz. Będziemy mówić w pierwszej kolejności o propozycji Zarządu Generalnego UkroPolin dotyczącej żądań odszkodowań od Niemiec za okupację w latach 1939-1945, które zostały wyliczone na 1,3 biliona euro. Wskażemy Państwu, że jest to prowokacja anglosaska, której celem jest rozbicie dzielnicowe naszego kraju, o którym mówiliśmy już w odcinku 17 w zeszłym roku w październiku i który to projekt w tej chwili się materializuje. Następnie przejdziemy do krótkiego omówienia protestów w kilku miastach Europy, w Pradze, w Rzymie i w Paryżu, przeciwko coraz większym kosztom życia związanymi z polityką NWO. Wspomnimy o zjeździe nadzwyczajnym Komunistycznej Partii Chin, który będzie miał miejsce 16 października bieżącego roku. Powiemy o krajach, które dotychczas były traktowane jako kraje trzeciego świata, a mianowicie o Wenezueli, o Kolumbii, o Wyspach Salomona, które coraz mocniej stawiają się dyktatowi NWO, i o coraz gorętszej atmosferze na Bliskim Wschodzie dotyczącej zarówno Iraku, jak i sąsiedniego Iranu, potencjalnego konfliktu Izraela z Iranem. A zakończymy kwestią coraz bardziej widocznego konfliktu na linii Berlin-Moskwa, a mianowicie o pouczaniu ze strony ministra spraw zagranicznych Republiki Federalnej Niemiec Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej.
Zacznijmy więc od ważnej rocznicy, która miała miejsce 1 września, a mianowicie od 83. rocznicy jawnej napaści Niemiec na Polskę oraz inspiracji anglosasów, która pomagała w tym procederze. Dziś te role jawnej okupacji i cichego wsparcia nieco się odwróciły, ale wrogowie Polski pozostają ci sami. Co można było zobaczyć już 1 września, kiedy to premier Jarosław K. zaczął domagać się od Niemiec odszkodowań i reparacji za II wojnę światową.
Oczywiście kwestia samych reparacji, jeżeli chodzi o zadośćuczynienie za krzywdy, jakie Niemcy wyrządzili Polakom, jest jak najbardziej moralnie uzasadniona, natomiast najważniejszy jest kontekst, w którym postawione są te wydarzenia. Tutaj wspomniał Pan, że w październiku 2021 roku, to był nasz 17. odcinek K8D, bicie dzielnicowe. Mówiliśmy wtedy o potencjalnym polexicie jako elemencie, który byłby tym zapalnikiem mogącym doprowadzić do utraty ziem zachodnich i albo bezpośredniego wcielenia tych ziem do RFN, albo na zasadzie euroregionów przyłączenia do Unii Europejskiej, gdyby wydarzyło się coś takiego, co popchnęłoby UkroPolin do wyjścia ze struktur Unii Europejskiej. I tutaj 25 sierpnia 2022 roku na portalu konserwatyzm.pl redaktor Konrad Rękas potwierdził nasze analizy, rozbudowując je o element, który jeszcze rok temu był niewiadomą. Nie było wtedy jeszcze mowy o strefie zgniotu, czyli tej inicjatywie brytyjskiej, którą tutaj redaktor Rękas określił mianem Europy Brytyjskiej i warto, myślę, zacytować ten fragment, ponieważ trafia on w sedno obecnej sytuacji, w jakiej znalazł się nasz kraj. A zatem cytując, Niemcy mogą zgłosić roszczenia w momencie, gdy trzecia RP zostanie częścią projektu Europy Brytyjskiej, a co za tym idzie, zapewne opuści Unię Europejską, tak jak Rosja zgodziła się niechętnie na rozbiory Rzeczpospolitej, bojąc się ograniczenia swej kontroli nad nią. Droga do utraty Wrocławia prowadzi przez Londyn i Kijów. Można powiedzieć, że jest to analogia do wydarzeń sprzed II wojny światowej. A zagłębiając się w tą analizę, panie Marcinie, proszę przedstawić naszym słuchaczom, jak w szczegółach właśnie Londyn, czyli tak de facto Waszyngton i Kijów mogą stać się przyczyną do utraty naszych ziem zachodnich.
Panie Tomaszu, szanowni państwo, powiedziałbym, że nawet nie tylko tutaj należy się cofnąć do II wojny światowej, ale nawet do rozbiorów Polski, których inspiratorem był właśnie wtedy Londyn jako największe mocarstwo ówczesnego świata, sterujące protestanckimi Prusami, które były głównym beneficjentem rozbiorów. Więc sytuacja przypomina to zarówno z XX wieku, jak i z XVIII. W najkrótszej formie chodzi o to, że w momencie, kiedy UkroPolin przyjmie brytyjską koncepcję konkurencyjną wobec brukselskiej Unii Europejskiej sterowanej przez Berlin, tworzenia nowego tworu geopolitycznego pod auspicjami Londynu, nastąpi wyjście z Unii Europejskiej, czyli tak wcześniej określany Polexit na wzór Brexitu, a ponieważ większość ziem Polinu jest pod gospodarczą dominacją niemiecką i w związku z reformą administracyjną z 1999 roku nastąpiło usamodzielnienie poszczególnych regionów, to te regiony mogą dążyć do pozostania pod hegemonią Brukseli i Berlina i nie zgodzić się na propozycje brytyjskie, co oznaczać będzie secesjonizm, o którym mówiliśmy w odcinku 17 w październiku zeszłego roku. W pierwszej kolejności pójdą ziemie odzyskane, zwłaszcza te najbardziej uprzemysłowione, gdzie inwestycje niemieckie w handlu i przemyśle są najbardziej widoczne. Chodzi o tereny Dolnego i Górnego Śląska oraz Pomorza, które stanowią około 0,6% sterowania międzynarodowego, a więc mniej więcej tyle, co Austria, sterowana przez Niemcy. Więc widzą Państwo, że jest się o co bić i w związku z tendencjami federalizacyjnymi Unii Europejskiej, które ewidentnie zmierzają ku jednemu państwu europejskiemu, no to jest to gra podporządkowana rozbiciu dzielnicowemu terenów naszego kraju. Ale jak to się ma do 1 września, proszę Państwa? Otóż Jarosław K. wyliczył te 1,3 biliona euro. Tylko należy pamiętać, że rządy, których on był twarzą, jeszcze bardziej uzależniły trzecią RP Polin, a następnie UkroPolin od Niemiec i od dominacji niemieckiej gospodarczej w naszym kraju. Dlatego też żądanie tych reparacji w takim momencie geostrategicznej gry i wojny jest przysłowiowym strzałem w kolano. Pamiętać należy, że swego czasu, kilka lat temu, Grecja, rząd grecki również żądały podobnych odszkodowań dla swojego kraju za okupację niemiecką. Wtedy to ze strony ministrów Angeli Merkel padły oto takie słowa, że oczywiście możemy nad tym się pochylić, ale Grecja jest tak zadłużona wobec Niemiec i zwłaszcza niemieckich banków, że Niemcy w rozliczeniu mogą zażyczyć sobie kilka greckich wysepek. Dlatego widzimy, że jest to przećwiczony już wariant, który jest swego rodzaju inspiracją z jednej strony służb informacyjnych, wywiadowczych, dyplomatycznych, gospodarczych Republiki Federalnej Niemiec, przećwiczonej już choćby na przykładzie greckim, a z drugiej strony jest prowokacją anglosaską, która dąży do konfrontacji terytorium Ukropolinu z jednej strony z Federacją Rosyjską, a z drugiej strony z Republiką Federalną Niemiec i podporządkowaną jej Unią Europejską. Dlatego uważamy, że po pierwsze jest to projekt nierealny, przemyślany przez koła geostrategiczne w Londynie, Waszyngtonie i również w Berlinie, a zarząd generalny Ukropolinu jest jak zwykle tylko cynglem, który wykonuje polecenia.
A o aspiracjach niemieckich mówił także w sierpniu szef NBP, profesor Adam G., który w rozmowie z redaktorem Tomaszem S. stwierdził, że kiedyś chodziło Niemcom o połączenie państw niemieckich, czyli praktyczne wchłonięcie NRD, a od czasu zrealizowania tego zadania o odzyskanie w jakiejś formie ich dawnych ziem, które są teraz w granicach Polski, i o podporządkowanie całego tego pasa krajów między Niemcami a Rosją wpływom niemieckim.
Co zaś się tyczy samego Jarosława K., to może się wydawać tutaj, że teoretycznie będąc izraelskim kanałem wpływu, jego interesy mogą być sprzeczne z interesami kanałów niemieckich. Natomiast należy pamiętać, że kanały izraelskie współpracują i współpracowały także w przeszłości zarówno z kanałami niemieckimi, jak i również z kanałami anglosaskimi. A o operacyjnych aspektach współpracy izraelsko-niemieckiej pisał generał Tadeusz Walichnowski już w latach 67-68, chociażby w takich pozycjach książkowych jak Izrael a NRF albo Izrael NRF a Polska, gdzie szczegółowo opisywał, w jaki sposób zarówno propaganda, jak i kanały walki informacyjnej obu tych państw ze sobą współpracowały. I do wznowienia takiej współpracy doszło 2 września, gdzie, jak podaje Jerusalem Post, w Jerozolimie doszło do spotkania doradców do spraw bezpieczeństwa narodowego i dyrektorów generalnych Ministerstwa Spraw Zagranicznych obu tych krajów. W spotkaniu uczestniczył także dyrektor generalny Ministerstwa Obrony Narodowej oraz szefowie Mossadu, czyli wywiadu zagranicznego, oraz Shin Betu, czyli kontrwywiadu izraelskiego. Spotkanie odbyło się z równorzędnymi odpowiednikami służb niemieckich. Jerusalem Post przemilczał tutaj te nazwy, ale chodzi tutaj o BND, czyli wywiad niemiecki, BFV, czyli Urząd Ochrony Konstytucji, który pełni rolę kontrwywiadu i co ciekawe jest instytucją odpowiedzialną za pracę operacyjną na terenie wtedy jeszcze trzeciej RP, obecnie UkroPolinu. A więc można powiedzieć, że Niemcy traktują tutaj ziemię polskie jako swoje podwórko. I prawdopodobnie mógł być tutaj też zaangażowany szef MAD, czyli wywiadu wojskowego RFN. A odnowienie takiej współpracy dla Polaków może oznaczać ni mniej, ni więcej, tylko możliwość rozbicia dzielnicowego tej polińskiej części Ukropolinu, z której ziemie północne i zachodnie zostaną przyłączone do strefy wpływów niemieckich, natomiast z pozostałych ziem oraz tak zwanej zachodniej Ukrainy może już formalnie zostać stworzony twór, który będziemy mogli charakteryzować jako nowy UkroPolin. Jak się wydaje politykom, którzy popierają współpracę z Izraelem i wykazują cechy kanałów wpływów izraelskich.
A jest to o tyle ciekawe, panie Tomaszu i szanowni państwo, że wspomniany przez nas Jarosław K. zadeklarował, że w kwestii żądania odszkodowań od Niemiec będzie właśnie chciał współpracować z Izraelem. No to widzimy, do czego ta współpraca będzie zmierzać. Do wykonywania poleceń ustalonych na spotkaniach między służbami izraelskimi i niemieckimi. A sprawa jest o tyle niebezpieczna, że rysuje się coraz bardziej potencjalny konflikt izraelsko-irański, któremu to spotkanie tych służb obydwu wymienionych przez nas państw oficjalnie zostało poświęcone.
Jeżeli nastąpiłby kolejny pełnoskalowy konflikt na Bliskim Wschodzie między Izraelem a Iranem, Izraelem, który posiada broń nuklearną, no to możemy spodziewać się kolejnej fali milionów uchodźców, także z terenów Izraela, którzy na to terytorium oficjalnego już Ukropolinu mogą zostać przesiedleni i wtedy to, o czym pan mówi, panie Tomaszu, wprost się zmaterializuje i pieniądze te, których oficjalnie domaga się Jarosław K., zostaną po prostu wytransferowane via Tel Awiw do nowej stolicy Ukropolinu, nowego Warszawiwu. I to jest, proszę Państwa, scenariusz niestety bardzo realny, który kilka miesięcy temu wydawał się bardzo odległy, a który został przyspieszony ze względu na to, że konstelacja geostrategiczna nie sprzyja tego typu koncepcjom geopolitycznym na naszym terenie, co jest wielką nadzieją dla Polski i Polaków ze względu na rosnące wpływy państw BRICS, którym przewodzą Chińska Republika Ludowa i Federacja Rosyjska, a w koncepcji tych państw nie ma miejsca na takie twory, o których mówiliśmy, dlatego że będą to twory terrorystyczne, roszczeniowe, dążące do konfliktów i będą zagrożeniem zarówno dla Federacji Rosyjskiej, jak i nowego jedwabnego szlaku projektu geostrategicznego Chińskiej Republiki Ludowej i losów Kosowa, które jest tutaj właśnie projektowane.
A Unia Europejska już nawet obecnie trzeszczy w posadach. W pierwszym tygodniu września miały miejsce masowe protesty w Czechach, we Francji oraz we Włoszech, gdzie w stolicach tych krajów zebrało się po parędziesiąt tysięcy osób, żeby protestować przeciwko rosnącym cenom energii elektrycznej, gazu, ropy, ale także produktów spożywczych pierwszej potrzeby. I tutaj wprost uczestnicy tych protestów wskazują na to, że kosztem wsparcia dla Ukrainy została zaogniona sytuacja w ich krajach. Sankcje nakładane na Federację Rosyjską przynoszą efekt taki, że to właśnie obywatelom Unii Europejskiej zagląda w oczy widmo braku możliwości ogrzania swoich mieszkań w sezonie zimowym, czy też wręcz widmo głodu. A to, z czym mamy do czynienia tutaj nad Wisłą, nie wymaga chyba żadnego dodatkowego komentarza. Ostatnio chociażby cena węgla przekroczyła już magiczne 4000 złotych. Z innymi surowcami energetycznymi jest bardzo podobnie i rosnąca wciąż inflacja połączona z wysokim popytem na te surowce sprawia, że zarówno Polacy, jak i Poliniacy, jak i również inni obywatele Ukropolinu coraz więcej pieniędzy muszą przeznaczać z własnych portfeli na zaspokojenie tych podstawowych potrzeb.
Tak więc, proszę Państwa, będziemy ten temat bacznie obserwować i na bieżąco Państwa informować o dalszym rozwoju wypadków. Miejmy nadzieję, że ten cały diabelski, jak widać, plan skończy się tylko na projekcie.
A nadzieją na to jest to, że Frank-Walter Steinmeier, minister spraw zagranicznych Republiki Federalnej Niemiec, poucza już nawet Cerkiew Prawosławną Rosyjską w kwestii jej podejścia do tak zwanej wojny na Ukrainie, czyli rosyjskiej operacji specjalnej, pokazując, że Berlin jest w tej kwestii częścią NWO, częścią projektu natowskiego i żadnego porozumienia przeciwko Polsce między Berlinem a Moskwą nie będzie, ponieważ Rosja jest w tej chwili w strategicznym partnerskim sojuszu z Chińską Republiką Ludową. I choćby to, o czym mówił były ambasador RFN w Warszawie, Loringhoven, projekt Nord Stream jest już projektem martwym. I po tym przykładzie możemy być pewni, że ten projekt geostrategiczny, tak śmiertelnie niebezpieczny dla Polski, się nie zmaterializuje ostatecznie.
Oczywiście wielu domorosłych analityków nadal żyje wydarzeniami sprzed 83 lat i wciąż na siłę próbuje udowodnić, że taki sojusz jest możliwy, ale to podobna sytuacja jak z tymi analitykami ekonomicznymi, którzy wieszczą szybki upadek Chińskiej Republiki Ludowej, patrząc przez pryzmat motywacji ekonomicznych, że wszystko musi opierać się na zysku, a zapominając o tym, że w konfucjonizmie przede wszystkim ważne jest samodoskonalenie oraz zdobywanie wiedzy, a w kontekście całej gromadności bycie użytecznym dla społeczeństwa. I wcale nie jest to zysk za wszelką cenę, a wręcz przeciwnie, czasami koszty, które mogą wydawać się nielogiczne w kalkulacji czysto biznesowej, mają tutaj miejsce, ponieważ to prowadzi do osiągnięcia celu, jakim jest uczynienie z Chin państwa środka.
Tak, panie Tomaszu, po tym celnym przez pana podsumowaniu tej kwestii przejdźmy teraz płynnie do rejonu Azji i Pacyfiku. Jak wspominaliśmy na samym początku, zjazd nadzwyczajny Komunistycznej Partii Chin odbędzie się 16 października bieżącego roku, co będzie i już zapewne jest wielkim zaskoczeniem dla tak zwanych zachodnich analityków, którzy spodziewali się, że będzie to miało miejsce w listopadzie. A tymczasem Chińska Republika Ludowa prowadzi, jak wspominaliśmy w poprzednich naszych nagraniach, konflikty na własnych warunkach, nie zaś na warunkach narzuconych przez tak zwany Zachód.
20. nadzwyczajny zjazd KPCh ma się odbyć 16 października, natomiast już teraz we wrześniu mamy do czynienia ze skandalem, wpadką Narodowej Agencji Bezpieczeństwa SZAP, ponieważ okazało się, że wydzielona grupa tej organizacji, TAO, próbowała dokonać ataków hakerskich na Instytut Lotnictwa i Nawigacji Uniwersytetu w Shanxi. Ataki nie udały się, natomiast do informacji publicznej zostały przekazane dane personalne szefa tej operacji, czyli Roba Joyce'a, który, jak możemy przeczytać na Global Times, urodził się 13 września 1967 roku, studiował na Clarkson University oraz na Uniwersytecie Johna Hopkinsa. Wstąpił do NSA w 1989 roku, a w latach 2013-2017 był dyrektorem owej grupy TAO.
Także jest to pełna kompromitacja służb wywiadowczych SZAP. I to tuż przed wyborami, które w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej mają odbyć się 8 listopada. A ponieważ 20. nadzwyczajny zjazd Komunistycznej Partii Chin, a właściwie jego zakończenie, prawdopodobnie zbiegnie się w czasie z wyborami do Kongresu SZAP, możemy już tutaj w tym momencie z tego miejsca oczekiwać, że listopad i grudzień będzie bardzo gorącą porą roku, jeżeli chodzi o wydarzenia międzynarodowe. No tak jak już mówiliśmy, Stany Zjednoczone Ameryki Północnej ponoszą porażki technologiczne na wielu frontach. Ostatnio miał mieć miejsce start rakiety Artemis, która miała wynieść w 2025 roku jako misja Artemis II jankeskiego człowieka na Księżyc. Natomiast start rakiety Artemis 1, który miał się odbyć 29 sierpnia, nie doszedł do skutku, został przełożony na początek września. Teraz już wiemy, że przyczyną był bardzo poważny wyciek paliwa, który nie został usunięty i prawdopodobnie kolejne okna startowe dla NASA się tutaj zamkną. Natomiast nie można mieć już chyba najmniejszych wątpliwości, że nawet jeżeli ta pierwsza misja by wystartowała, to już kolejna czuła w cieniu konfliktu wojny domowej w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, ponieważ od jakiegoś czasu widać bardzo duży rozdźwięk pomiędzy szczególnie Teksasem a rządem centralnym w Waszyngtonie, a pogłębiający się kryzys finansowy i ekonomiczny może tylko przyspieszyć te działania.
Zgadza się, panie Tomaszu. Efekty słabnącego szapu widzieliśmy już nie tylko podczas operacji COVID, gdzie niektóre stany, takie jak Teksas, który teraz odsyła nachodźców do tych bardziej związanych z rządem federalnym i NWO Stanów Północy, ale i ten sam Teksas, łącznie z Florydą, ograniczał wówczas ten reżim sanitarny wobec swoich obywateli i był taką enklawą wolności. Ale widzimy również słabość zewnętrzną tego państwa, coraz bardziej się pogłębiającą. I to w takich, wydawałoby się, rejonach dotychczas zdominowanych przez ich wpływy. Dlatego należy wspomnieć o incydencie, który miał miejsce 26 sierpnia, kiedy to władze Wysp Salomona nie zgodziły się na wpuszczenie okrętów tzw. Straży Wybrzeża Stanów Zjednoczonych Coast Guard, tym samym umacniając swoją politykę suwerena na tym terytorium, a także, co jest istotniejsze, widzimy, że w państwie, które dotychczas było całkowicie zdominowane i sterroryzowane wręcz przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, 8 sierpnia nastąpiła historyczna zmiana władzy, a mianowicie Gustavo Petro został zaprzysiężony na prezydenta Kolumbii. Jest to o tyle ważna sytuacja, że jest to pierwszy w historii lewicowy prezydent tego kraju i to miało przełożenie nie tylko na jego deklaracje społeczno-polityczne wewnętrzne, ale również na jego politykę zagraniczną. Otóż 20 dni później, 28 sierpnia, nastąpiło przywrócenie relacji dyplomatycznych między Kolumbią a Wenezuelą.
które zostały zerwane, przypominamy, w lutym 2019 roku, kiedy to poprzedni prezydent, a w zasadzie rezydent, namiestnik Jan Keski na fotelu w Bogocie popierał człowieka, który miał dokonać w imieniu Waszyngtonu zamachu stanu w Wenezueli i przywrócić kontrolę nad tym państwem ze strony Waszyngtonu. To się, jak pamiętamy, wtedy nie udało wskutek zdecydowanych działań zarówno Chińskiej Republiki Ludowej, jak i Federacji Rosyjskiej oraz wywiadu kubańskiego. I w tej chwili, jak pokazujemy, również Kolumbia, dotychczasowe zagłębie przestępczości zorganizowanej oraz handlu narkotykami, zaczyna się zmieniać w system niekontrolowany przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Będziemy pilnie tę sytuację obserwować, czy to będzie zmiana na stałe, czy tylko na moment. Miejmy nadzieję, że jednak na stałe i sytuacja w tym rejonie ulegnie dalszej stabilizacji, dlatego że jest to bardzo ważne dla całej Ameryki Łacińskiej. Czas, panie Tomaszu, na podsumowanie. Jakich wydarzeń w najbliższym czasie należy się spodziewać w okresie drugiej połowy września oraz początku października według pana?
Jeżeli chodzi o sytuację międzynarodową na zachodnim Pacyfiku, to tutaj, tak jak wspominaliśmy ostatnio, zarówno przed nadzwyczajnym zjazdem Komunistycznej Partii Chin, jak i przed wyborami do Kongresu SZAP, należy spodziewać się kolejnych prowokacji ze strony Waszyngtonu oraz jego satelitów. Po tym okresie, czyli w listopadzie, w grudniu, możemy spodziewać się bardzo intensywnych przygotowań do uderzenia w dolara i przyspieszenia realizacji działań związanych z wojną o pieniądz. Prawdopodobnie w tym samym okresie również przyspieszą pewne działania na froncie konfliktu ukraińsko-rosyjskiego, ponieważ pamiętamy, że ten konflikt jest bezpośrednio podporządkowany wojnie o pieniądz. Toczy się na tyle powoli, aby pewne elementy tej wojny mogły być realizowane. Jeżeli chodzi o Bliski Wschód, to tutaj na pewno będą miały miejsce dalsze próby destabilizacji sytuacji wśród sąsiadów Iranu oraz działania Izraela zmierzające do tego, aby wywołać konflikt na Bliskim Wschodzie, z perspektywą taką, że syjoniści będą mogli zostać przesiedleni na tereny obecnego UkroPolinu. A mówiąc już o samym Ukropolinie i o tych rzeczach, które najbardziej nas interesują tutaj nad Wisłą, to na pewno zbliża się ciężki okres i to nie tylko, tak jak mówiliśmy ostatnio, z powodu szalejącej drożyzny oraz braku surowców energetycznych, ale także z powodu zagrożenia integralności terytorialnej niegdysiejszej trzeciej RP. A biorąc pod uwagę to, że w rekonstruowanym rządzie Mateusza M. ma znaleźć się generał, i to bynajmniej nie na stanowisku związanym z obroną, ale na stanowisku ministra zdrowia, ma to być generał Grzegorz Gielerak, to bardzo dobrze pozwala nam sobie uzmysłowić, że państwo policyjne, wojskowo-policyjne wkracza już we wszystkie elementy życia społecznego.
I niewątpliwie będzie to bardzo ciężki okres dla Polaków, ale także dla Poliniaków, którzy coraz częściej otwierają oczy na to, co dzieje się tutaj u nas lokalnie. Miejmy więc nadzieję, że najgorszy scenariusz rozbicia dzielnicowego nie będzie miał tutaj miejsca, natomiast na pewno kryzys finansowy, ekonomiczny, fala bankructw, szczególnie jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne, to jest to, z czym będziemy musieli się zmierzyć w najbliższym czasie. Tak samo jak z problemami związanymi z rosnącymi czynszami, rachunkami za ogrzewanie i za jedzenie.
Dziękuję panie Tomaszu za obszerne podsumowanie bieżących wydarzeń oraz prawdopodobnych przyszłych. Te i inne kwestie będziemy na bieżąco uzupełniać i informować Państwa w ramach komentarzy 8 dnia plus na Twitterze oraz na Telegramie. A za dzisiejsze komentarze dziękuję Państwu jak zwykle
Tomasz Banyś.
oraz Marcin Hagmajer. Do usłyszenia.